W dzisiejszym odcinku zamienię ten zajechany życiem paździerz w piękne, świecące kółeczka, na widok których niejednemu cyganowi kajdan zardzewieje z wrażenia.
Tak jest.
Ciebie nie stać, frajerze, nawet na taką kurwa repliczkę.
No ale po kolei. Generalnie plan na miatę na ten sezon był prosty. Zrobić większy kamber i upchać rolkę o należytej, męskiej szerokości. Przerobiłem wahacze na regulowane, założyłem na furę i nadkola nagle były w stanie pomieścić w sobie rozmiar większy niż niejedna gwiazda filmów, w których ludzie bardzo się kochają, ale nigdy na koniec nie ma ślubu. Felgi na aucie są trzyczęściowe, więc wystarczyło tylko wrzucić szersze parapety i zrobione. Był tylko jeden mały problem.
Bo życie to nie bajka, nie głaszczę cię po jajkach.
Rozstaw śrub w rotorze jest inny niż piasty, więc zmuszony byłem zakładać pod nie adaptery. Pierwotny plan zakładał przeróbkę rotorów, a mianowicie zaspawać stary rozstaw i zrobić nawiert na nowy. Ponieważ same adaptery to prawie cal szerokości, można było więc spokojnie zamienić je na kolejny cal rantu.
Jezu.
Z kolei poszerzać ranty nadal jeżdżąc na adapterach miało tyle samo sensu, co operacja powiększania wzrostu u karła. Dobra, to nie było porównanie najwyższych lotów. Niestety firma, która podjęłaby się takiej rzeźby, najbliższy termin miała najszybciej na wrzesień-październik. Taki przestój nie wchodził w grę. Musiałem wymyślić coś innego. Zupełnie przypadkiem trafiłem na fajną i tanią rolkę do kupienia. Work Euroline. siedem cali szerokości i jakiś tam rancik dawały potencjał na poszerzenie i dołożenie konkretnych dwóch i pół cali parapetu do nich.
<laughs> Yeah, boy.
Długo nie myśląc stwierdziłem, że te co mam sprzedam, a zgarnę worki i je przerobię. Plan był dobry, tylko wykonanie do dupy. Jest firma, która zajmuje się profesjonalnym poszerzaniem malusów i robią takie czary jak właśnie poszerzanie rantów. Niestety okazało się, według tego co ten typo mówił, że rant jest za mały, żeby je poszerzyć w ten sposób. Cały uknuty plan poszedł.
No trochę mi trąci amatorką ten cały plan.
Z portfelem chudszym o kwotę zakupu kolejnych felg wróciłem znowu do punktu wyjścia.
Pozostało mi przywrócić im dawny blask i może spróbować je sprzedać? Zacząłem od zdjęcia lakieru bezbarwnego z rotorów. Przysłoniłem ranty, bo wydawało się, że wystarczy trochę kosmetyki i znowu się będą świecić. Niestety wyszło jak zwykle, ale o tym później. Zdrapałem resztki lakieru i wziąłem się za szlifowanie wżerów. Papier sto dwadzieścia, szlifierka i ogień. Front to był lajcik. Gorzej było z wnękami ramion. Miejscami lakier trzymał jak wściekły i trzeba było bawić się w ręczne skrobanie. Resztę przejechałem ponownie gradacją sto dwadzieścia. Potem maraton szlifierką. dwieście czterdzieści, trzysta dwadzieścia, czterysta, potem na mokro sześćset, osiemset, tysiąc, tysiąc pięćset, dwa tysiące i na koniec trzy tysiące. Mimo wszystko pozostały drobne cienie po wżerach, ale felgi już wyglądały na przynajmniej lekko zajechane, a nie dosłownie wyłowione z rzeki. Ranty miały jakiś tam połysk, więc myślałem, że wystarczy je przepolerować tylko. Niestety były one lakierowane. I to tak solidnie, że chemia do ściągania farb nie mogła tego ruszyć. Pozostało mi zdzierać klar mechanicznie. Całe musiałem później jechać ręcznie papierami, bo nie szło szlifierką objechać rantu od A do Z. Całość musiała mieć jednolity kolor, bo te wszystkie różnice w odcieniu aluminium odbijały się później na polerce, dając ciemniejsze i jaśniejsze miejsca. To była istna katorga. Po dobrym tygodniu zaciętej walki można było wreszcie wziąć się za docelową polerkę. Najpierw mocno ścierna pasta na krążku filcowym, następnie druga pasta, znowu na filcu, potem kolejny przejazd tylko z krążkiem materiałowym. Na koniec pasta finiszowa z krążkiem bawełnianym. Wiadomo, to nie to samo co polerka wibracyjna. Nie było idealnie. Ale w porównaniu z tym, co było na początku, a teraz, różnica była diametralna.
Pozostało już tylko pomalować te oskrobane z lakieru wnęki ramion. Oklejenie tego zajęło dosłownie całe popołudnie. Najpierw podkład, potem srebrny metalik do felg. Wylany pot i łzy w końcu zaowocowały. Rolki wyglądały mega w porównaniu z tym, co do mnie dotarło dwa tygodnie wcześniej. Zacząłem rozkminiać, co tu dalej zrobić w temacie aktualnych felg. Opcji było kilka. Zostawić je tak jak są, przekulać się kolejny sezon, w międzyczasie próbując je sprzedać. Skoro są trzyczęściowe, poszukać kolejnych rotorów z właściwym już rozstawem. Niestety, Wec Kranze w siedemnastu calach z rozstawem cztery razy sto to był jakiś biały kruk.
ウェッズクレンツェ。
Serio.
Serio, serio.
Przeryłem chyba wszystkie japońskie portale
I co?
I gówno!
i nie znalazłem dosłownie ani jednej sztuki.
Wkurwił się byś?
Była jeszcze jedna możliwość. Skoro felgi nie pasują do auta, to trzeba dopasować auto do felg. Plan numer trzy chyba nie wypali jednak. Naiwnie łudziłem się, że piasta będzie miała na tyle dużą średnicę, że sobie zrobię drugi rozstaw. Tarczę od biedy jeszcze by się dało przewiercić na drugi rozstaw, jeszcze by się jakoś tam zmieściło. No ale w piaście nie ma szans. Więc chyba nic z tego. Cóż, to by było na tyle. Możliwości się wyczerpały. Musiałem pozostać przy opcji numer jeden. Dobra, słuchajcie, bo zwroty akcji jak w trudnych sprawach dosłownie. Po pierwsze, udało mi się sprzedać wecy i to z całym kompletem, czyli adaptery, felgi z oponami, całość poszła za jednym zamachem. Także mega się cieszę z tego powodu. A druga sprawa, udało mi się znaleźć gościa, który przerobi mi te worki i je poszerzy, tak jak chcę. I właściwie już to zrobił, bo powysyłał mi fotki, jak to wygląda.
Tylko że ja to jak zwykle mam pecha do tych amatorskich, domorosłych przedsiębiorców, bo z tego co mówił i wysyłał fotki, no to felgi są już gotowe od dobrego tygodnia. Codziennie słyszę jakieś niedorzeczne wyjaśnienia typu, że był jakiś niezidentyfikowany problem z kurierem i paletą, zepsuł mu się samochód, zepsuł mu się telefon, więc mi nie odpisywał. Później się okazuje, że to jego kolega miał to wysłać, ale nie wysłał, bo się z nim nie dogaduje i non stop jakieś takie dziwne historie, także e, czekam na te felgi od tygodnia i tylko się niepotrzebnie denerwuję, bo piszę z typem, a on mi wymyśla jakieś bzdety. Liczyłem, że uda się zakończyć ten odcinek e, świeżutkimi nowymi kółeczkami, którymi będę się mógł pochwalić, no ale wyszło jak wyszło, czyli jak zwykle. Elo!